Cześć, witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z serii Na ryby. Ja jestem Szczerbatek. No i dzisiaj pokażę Wam, jak łowić na mapie Rio Negro, którą odblokowałem na poziomie 25. I nawet jej nie zauważyłem. I pierwszy raz, to znaczy na niej będę grał, więc nie wiem, jakie to są ryby dokładnie, ale mam nadzieję, że fajne. I będę łowił na wędkę spławikową, a więc właśnie trzeba poczekać chwilę, żeby się złapała ryba. <clears throat> Ja tutaj tak. I od razu mam nową rybę, czarocza, harocza, albo jakoś tam ona się nazywa. <clears throat> Zauważcie, że już mam zaraz 50% 29, a dzisiaj rano miałem tak około chyba 26 levela. No a więc wbiłem naprawdę sporo i to przez jedną godzinę. Co to są za dziwne ryby cały czas? Nigdy takich nie słyszałem. O, może dojdę do 4000 punktów dzisiaj. Taka nawet niezła ryba. Pirabia, aha. To tak, ja jeszcze chciałem sobie w sklepie kupić lepszą wędkę. Ona kosztuje aż 20 tysięcy, ale dobra. Żyłkę lepszą. Za 5000. Miałem jeszcze. Kurde. Ale już nic, bo nie będę kupował tej wędki, tej lepszej żyłki jeszcze. Haczyk do 30 kilo aż. No. Więc zobaczyliście, jak kupowałem nową wędkę. Jeszcze wzmacniaczy zapomniałem kupić. Zaraz kupię. Sklep i macie tutaj właśnie wzmacniacze. Ja mam wędkę chyba do 30 kilo. Tak. Jeszcze raz trzeba, jak się kupi wzmacniacze, to jeszcze raz trzeba wejść w sklep i kliknąć użyj. Wtedy dopiero się uaktywnią wzmacniacze. To jakaś malutka rybka. 22-kilowa, tak łatwo szła, chociaż nowa wędka 30-kilówka. <clears throat> <coughs> Ja przepraszam, ale mam taki kaszel lekki i po prostu nie mam... Siedzę po prostu w domu i tak. Nic nie robię, bo choroba to nie fajna rzecz. Tuwira, ale dziwna ryba. 41. I znowu ta lubię czasopisma. Ona jakaś jest mega, bo ma tyle legendarnych ryb, że lepiej nie mówić. I rabie. I to 23 kilo. Ja chyba aktywuję sobie ten podbierak, który mam. No, aktywowałem na 15 minut. Fajnie. On przyspiesza wyciąganie ryby o 5%. O! Co to za wielka ryba? Jakiś gigant i to dosłownie. To tak, to jest karpi i to 38-kilowy. Bardzo się z tego cieszę. <clears throat> O, już mam 4041 punktów, a chciałem do 4000 dojść. Malutka rybka. Taka sobie. Barbado. Barbado, znaczy albo jakoś tam. Może do 4100 dojdę. Kto tam wie. No, już mam 4140, ale jaka ładna rybka. Naprawdę ładna. Jakaś teraz mała, ale no, abato. No. <clears throat> To tak. Jeszcze pokażę wam kilka ryb nowych. W ogóle teraz najlepiej jest zacząć grać. Albo tak za 4 dni, no bo za 4 dni się rozpoczynają mistrzostwa. Ja w ostatnich mistrzostwach brałem udział i wszystkie wymagane ryby złapałem, ale zająłem bardzo niskie miejsce. Byłem 1422. <clears throat> Mistrzostwa trwają chyba 3 dni i są przez, to znaczy jest przerwa od nich od 4 dni chyba.
No, tiara. Jeszcze pokażę wam może z dwie ryby. Mam nadzieję, że same nowe. Albo rekordy. Znowu tiara. Ja chyba lubią żywca. <clears throat> Może dojdę do 4200 punktów. O, jakaś duża, nie mogę tego spaprać. Tak. O, dobra. PR ja jeszcze muszę tylko szybko zobaczyć, bo tak jak Alfons wygląda trochę. Zdjęcie z awatara. Ona najlepiej bierze niby na żuka i na żabie łódko i jeszcze jest na nią ten zanęta. Co to za gość? O, że już złapał półtoratonową rybę. Bardzo. Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe. Tak, to ja już będę kończył. Mam nadzieję, że wam się podobało. A jeśli tak, to postawcie w kciuka w górę albo coś napiszcie. I do następnego odcinka.